Witam wszystkich, ja jestem Myszu, a to jest mój Lagwart, znaczy Hogwart. A to jest Pit of Death. Tak, nie mogłem się powstrzymać z kolegą i odegraliśmy tu klasyczną scenę z 300 Spartan. A propos kolegi, to wielkie dzięki i wielki kredyt dla Włodzia za pomoc, którą mi przyniósł w zbudowaniu bodajże dwóch czy trzech pięter, chyba trzech. Także dzięki, Włodziu, bez ciebie chyba poszlachtowałbym się jakąś plastikową łyżeczką. Bez kitu twoja pomoc była nieoceniona i praktycznie no nie dałbym sobie bez ciebie rady. No tak jak mówię, pociąłbym się plastikową łyżeczką albo siedziałbym na strychu i płakał jak mała dziewczynka, gdybym miał to wszystko robić sam. Lecąc dalej, ten odcinek będzie krótszy ze względu na to, że mniej budynków budowałem, a bardziej uzupełniałem wnętrza, jak widać. Co zresztą za chwilę sami zobaczycie. Tu nic nie ma nowego i bardzo mało jest nowych miejsc. Od razu sprostowuję, te lagi pojawiają się dopiero po wyrenderowaniu filmiku. To znaczy, jak włączam program do nagrywania, owszem, mam małe lagi, ale nie są one aż tak ogromne i podejrzewam, że całość wynika z tego, że podczas zapisywania filmiku używam schematu YouTube HD, co wiąże się pewnie z wycięciem paru klatek, a mniejsza ilość FPS-ów oczywiście powoduje to, że lagi wyglądają na większe. Takie jest moje podejrzenie, nie wiem, czy ono jest słuszne, czy też nie do końca. O, mapa się jeszcze nie załadowała. No, ładuj się, ładuj, ładuj się, ładuj się, dziaduwo. W każdym razie dzięki Włodziu. Przejdźmy już do nowej lokacji, czyli do wierzby bijącej. Przy budowie wierzby bijącej bardzo pomógł mi rysunek, zdjęcie nadesłane przez użytkownika DoxXenon. Dzięki wielkie, bez ciebie nie wiem, czy ta wierzba wyglądałaby tak, jak wygląda i tak nie jestem do końca zadowolony, ale na pewno jest lepiej, niż miała wyglądać w moim pierwotnym koncepcie. To zdjęcie, które mi podesłałeś, to drzewo naprawdę było ogromne, no ale Jakby na nim mogłem się wzorować. Jak widać też wykopałem mały dołek, który już jakby ma mi dać do myślenia, jak będzie wyglądał tunel prowadzący do wrzeszczącej chaty. Na razie nie będę go kopał dalej. Wierzba bijąca prezentuje tak dziwne zjawisko, że wygląda ona lepiej, im dalej się od niej stoi. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, no ale tak już jest. No. Nie wiem, no, Minecraft nie oferuje zbytniej jakby możliwości wyboru kształtów. Coś jest albo pseudookrągłe, albo jest kwadratowe. Także no, zrobiłem taką, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Kolejna nowość, czyli w północno-wschodnim skrzydle można dostać się już na wyższe piętra. Co za tym idzie, będę miał do Was pytanie, ukośnik prośbę, niepotrzebne skreślić. Ale o tym zaraz. Tak, tutaj jest klatka z drabinkami, po której można dostać się na niższe piętro i na wyższe piętro. A to klatka schodowa, dzięki której można się dostać tylko na wyższe piętro. To jest jakby dalsza część tamtej klatki schodowej. To jest trzecie i ostatnie piętro w tym budynku, a oto i moje pytanie, tudzież prośba. Do wieży prowadzi spiralna klatka schodowa i o, to są te drabinki, o których mówiłem. One prowadzą stąd aż na sam parter. Wracając do tematu, do wieży prowadzi taka spiralna klatka schodowa, ale jak widzicie, nie jest ona zabezpieczona i można sobie łatwo zlecieć i umrzeć typową śmiercią spowodowaną nagłą utratą prędkości. Także właśnie na tym polega moje pytanie. Jak mogę to zabezpieczyć? Próbowałem płotków, wyglądało to beznadziejnie. Próbowałem cobblestone'a, wyglądało to beznadziejnie. Jedyny koncept, jaki mi pozostał, to poszerzenie tych schodów, zwiększenie tego słupa w środku, tak żeby schody jakby dotykały tych bocznych ścianek, tych przy których nie ma, jak to się nazywa? Tych, przy których nie ma okien, czyli przy tamtej i przy tej. A tam, gdzie są okna, tylko tam postawić jakieś barierki od tych stron, gdzie są okna. Nie wiem, może macie jakiś lepszy pomysł, podeślijcie, jeśli tak, jeśli nie, coś będę kombinował. Tak, to jest chyba najwyższy punkt, który jest dostępny dla ludzi bez funkcji OPA, czyli bez administratora.
Tam jest tak przez wszystkich wyczekiwana, utęskniona chatka Hagrida. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co was tak w niej podnieca, czy inspiruje. Nie wiem. Dla mnie to zwykły kawałek cobblestone'a, ale zdaje się, że wielu osobom strasznie zależało na tym, by to zobaczyć, także oto ona. W środku też da się żyć. Jedyny mankament dla mnie to drzwi, które są dosyć małe, jak na Hagrida, no ale wyjaśnienie mogę podać takie, że budowany przeze mnie Hogwart jest po siódmej części, grubo po siódmej części, więc możliwe, że Hagrida już nie ma wśród żywych, tudzież poszedł na zasłużoną emeryturę. Nie wiem, co może robić olbrzym na emeryturze, średnio mnie to obchodzi, pół olbrzym w zasadzie. A to mój ulubiony widok. Ha. Jak pierwszy raz to ujrzałem, o, zapomniałem wspomnieć, że Hagrid hodował dynię, no ale to w sumie widać. To jest mój ulubiony widok. Jak go pierwszy raz ujrzałem, to mi szczena opadła i w ogóle musiałem szukać kopary gdzieś w okolicach kostek, a nocą, przez to, że dodałem sporo, naprawdę sporo pochodni, ten widok wygląda jeszcze bardziej epicko. Wygląda to po prostu prześlicznie, taka świecąca, masywna budowla. No, nie spodziewałem się, że będzie to wyglądać aż tak pięknie. W każdym razie bardzo się cieszę, że tak fajnie mi to wyszło. Mam nadzieję, że Wam także się spodoba. Także wspominając jeszcze raz, wielkie podziękowania za klatkę schodową. O, zapomniałem. To jest taki mój zarys zakazanego lasu. Nie jest on jeszcze nawet, mogę śmiało powiedzieć, że nie jest on nawet zaczęty. To jest dla mnie tylko taki zarys, żeby mieć świadomość, jak on ma obejmować chatkę Hagrida i ile jeszcze miejsca mam na postawienie centralnego skrzydła, bo gdzieś tutaj po lewej, gdzieś tam będzie haczyło, że tak to ujmę, będzie haczyło centralne skrzydło, które będzie miało już 7 pięter, będzie dużo większe nawet od tego olbrzyma, który tutaj podziwialiśmy. Także musiałem sobie zaznaczyć las, bo nie chciałem potem wyjść na idiotę i zobaczyć, że na centralne skrzydło nie ma już miejsca. Wracając do mojej myśli poprzedniej, jeszcze raz wielkie dzięki Włodziu za pomoc w klatce schodowej, jeszcze raz wielkie dzięki DoxXenon za to zdjęcie olbrzymiego drzewa, nie wiem co to było, chyba dąb. Nie znam się na drzewach aż tak dobrze, w każdym razie wyglądało to na dąb. I czego nie mogę sobie już darować, miałem sobie darować, ale stwierdziłem, że byłbym może nie fair, ale byłoby to takie trochę No źle bym się czuł, gdybym sobie darował, bo chciałem gorąco podziękować Magdalenie i jej Minecraftowi na obcasach. Po pierwsze jest, jeśli chodzi o mnie, to jest debiutantką na obcasach, jeśli chodzi o Minecrafta. Po drugie, zrobiłem dla niej naprawdę maleńki dla mnie projekcik. Kosztowało mnie to jakieś półtorej godzinki pracy. Było to dla mnie bardzo przyjemną odskocznią od Hogwartu, a no jej podziękowania przekroczyły wszelkie moje oczekiwania. Spodziewałem się jakiegoś maleńkiego kredytu gdzieś na dole, tak maleńkiego, że praktycznie będzie go widać tylko pod szkłem powiększającym, a dziewczyna zrobiła już dwa filmiki i obydwu szepnęła o mnie słówko, podziękowała mi bardzo ładnie, jest to dla mnie bardzo miłe. Także ja też chciałbym Ci podziękować i za to, że jakby pomimo tego, że zrzekłem się praw autorskich do tego planu, ty jakby nie omieszkałaś ominąć tego, że jestem jego twórcą. Poza tym mam nadzieję, że na tym się nasza współpraca nie skończy, bo tak jak mówiłem, bardzo miło mi się z tobą współpracowało. Ten projekt był dla mnie szybciutki i równie szybciutko ty go wykonałaś, także mam nadzieję, że na tym nie skończymy i że jeszcze zawojujemy niejednokrotnie świat Minecrafta. Mam nadzieję, że obejrzysz ten filmik, bo gdzieś wspomniałaś, że lubisz budowlę zamków. No, mam nadzieję, że to, co tutaj widzisz, to jak najbardziej jest zamek, przypomina zamek. Wejdźmy jeszcze wyżej. To jest chyba najwyższy punkt widokowy. Nie, no, przesadzam. Najwyższa to jest jednak klatka schodowa. W każdym razie jeszcze raz dzięki, Madzia. Bardzo się cieszę z tych kredytów. Mam nadzieję na dalszą współpracę i no mam nadzieję, że chociaż jedna osoba po usłyszeniu tego komunikatu z mojego kanału przejdzie na twój kanał, że nie będzie tylko tak, że ludzie po usłyszeniu, że jestem autorem projektu tych ogrodów, będą skakać z twojego kanału na mój. Dla mnie wielkim sukcesem będzie nawet to, jeśli jedna osoba przejdzie z mojego na twój. Także no, na tym będziemy powoli kończyć. Zarówno podziękowania, jak i filmik. Mam nadzieję, że nawet te kilka małych, drobnych poprawek Wam się podobało. Nie wiem, kiedy pojawi się następny filmik, gdyż prawdopodobnie będzie on dopiero po wybudowaniu centralnego skrzydła, na co jeszcze trochę mi zejdzie. No, także dzięki wszystkim za uwagę i do zobaczenia w następnej części. Na razie.